Nazywam się Marcin Grudziński, prowadzę terapię online w nurcie poznawczo-behawioralnym, łącząc dialog motywujący, elementy terapii schematu oraz akt. Ukończyłem stosowane nauki społeczne na Uniwersytecie Warszawskim. Obecnie jestem w trakcie szkolenia w Akademii Motywacji i Edukacji, która jest akredytowana przez Polskie Towarzystwo Terapii Poznawczo-Behawioralnej. Dodatkowo odbyłem staż kliniczny w oddziale psychiatrycznym dla dzieci i młodzieży w Konstancinie. Zostałem terapeutą, ponieważ interesują mnie ludzie, ich motywacje, relacje, sposoby radzenia sobie z emocjami. Własna terapia pokazała mi, że zmiana jest możliwa i chciałem się dzielić tą nadzieją z innymi. Największą nagrodą jest dla mnie obserwowanie realnej przemiany u moich pacjentów. Jestem terapeutą, który stawia na bezpieczną, partnerską relację i współpracę przy ustalaniu celów. Skupiam się na praktycznych technikach, monitorowaniu postępu i pracy na tu i teraz. Przeszłość rozpracowujemy wtedy, gdy wspiera ona zmianę obecnego funkcjonowania. Cenię sobie bezpośredniość, troskę i ciepło. Sesja ze mną to bezpieczna przestrzeń, w której pacjent może być w pełni sobą. Pomagam w rozpoznawaniu emocji oraz odkrywaniu motywacji prowadzącej do realnej, trwałej zmiany. Wspieram w poprawie codziennego funkcjonowania, budowania satysfakcjonujących relacji, wzmacnianiu poczucia sprawczości i życia w zgodzie z własnymi wartościami. Towarzyszę także w rozwijaniu elastyczności psychicznej, która pozwala skuteczniej radzić sobie z wyzwaniami.